Niskie bezrobocie ma dwa skutki. Po pierwsze, inwestorzy z pewną obawą patrzą na polski rynek, gdyż obawiają się, czy będą mieli siłę roboczą, która zapełni ich nowo powstające miejsca pracy. Ale to powiedzmy nie działka rynku pracy, idźmy w stronę taką, że to też niskie bezrobocie czyni rynek pracy mniej elastycznym, mniej przygotowanym na zmieniające się potrzeby. Jeżeli na dzień dzisiejszy większość społeczeństwa jest mimo wszystko aktywna zawodowo, to sprowadza się do tego, że w momencie tych pików już nie mamy o kogo sięgnąć. Ratowała od lat polskich przedsiębiorców, pracodawców migracja zarobkowa, migranci zarobkowi, którzy byli pomocą w czasie takich pików potrzeb. Też dzisiaj w pana pytanie wybrzmiała branża F M C G. Jest, ma wyjątkowo wyraźny sezon na przełomie trzeciego i czwartego kwartału i to odnotowywane jest co roku. Mimo tego, że polscy pracodawcy ogromny nacisk kładą na to, żeby spłaszczyć tą sezonowość, żeby jakieś rzeczy się przygotować po prostu do tego sezonu. Mimo to sezon jest wyraźny i potrzeby na pracowników w wspomnianym nam okresie jest, są większe. Co robimy? Jakby, co robimy, jakie perspektywy? My ze swojej strony bardzo mocno walczymy o tych migrantów zarobkowych, tym razem z coraz bardziej oddalonych zakątków świata. To jest jedno z rozwiązań, które ma pomóc nam się przygotować do nadchodzącego sezonu na pracę w Polsce, ale napotykamy wiele wyzwań po drodze. Jednym z takich wyzwań to jest czas całego procesu relokacji pracownika. Na, załóżmy, weźmiemy do przykładu Azję. Kiedy musimy się ubiegać najpierw w Urzędzie Wojewódzkim o pozwolenie o pracę, to trwa od miesiąca do nawet sześciu miesięcy. Później ten pracownik po uzyskaniu takiego pozwolenia ubiega się o wizę w konsulacie już w swoim kraju ojczystym i tutaj spotykamy kolejny, kolejny problem. Mało tego, że to znowu trwa, to jeszcze pojawiają się odmowy w wydaniu wiz bez jakichś konkretnych, jakby osoby spełniające wymagania mogą te wizy nie dostać z różnych powodów. Najczęściej nie dostajemy informacji, jaki jest ten konieczny powód. Musimy stosować dodatkowe dokumenty, oświadczenia, a nieraz to też nie pomaga. Także stańmy na miejscu tego człowieka, który zdecydował się o pracę w Polsce. Już jesteśmy wygrani, tak? No bo wybierał Polskę, mając możliwość pracy w Japonii, mając możliwość pracy w Stanach Zjednoczonych, bardzo często wybrał Polskę i ma czekać przez sześć czy to osiem miesięcy, zanim tą pracę będzie mógł rozpocząć. To proszę mi pokazać pracownika na lokalnym rynku, który byłby w stanie tyle poczekać na to, żeby pracę rozpocząć.